Szanowni Państwo, po wyborach byliśmy świadkami wizyty w Siedlcach prezydenta Starachowic. Pewnie chciał dowiedzieć się, jak rządzić miastem, biorąc pod uwagę doświadczenia, w tym przypadku dwóch kadencji. Jak potem dowiadujemy się, nie wziął przykładu z prezydenta miasta Siedlce. Wyciągnął wnioski, że takie zarządzanie miastem prowadzi do zapaści miasta. Proszę zapoznać się z materiałem filmowym, w którym mówię o tym, co zrobił najmłodszy prezydent miasta w kraju, prezydent Starachowic. Uważam to skrajnie za nieuczciwe. Jak mów... Chwileczkę. Mo- mogę o konkretach? Bardzo proszę. Jak mówimy o tym, że szukać mamy oszczędności, to zawsze słyszę tylko jedno słowo. Likwidować szkoły, ograniczać oświatę. I czy był taki jedyny kon- konkret, czy nie?
To jest nieprawda.
Tylko to usłyszałem.
To nie jest prawda.
Ale chwileczkę. Tylko to usłyszałem, czy nie? Tylko to usłyszałem, że tnijmy szkoły.
Nie tniemy, tylko mówię co przykładowo, coś.
Teraz. Okej, no to oszczędzajmy na szkołę. Tylko to usłyszałem, tylko to podane był jako konkret. Nie zgadzam się. I teraz e, pytanie moje było na początku, więc pewnie. Stwierdzone było poprzednio, tak jeszcze raz przypominam, miasto jest za drogie. Czy w budżecie dwa tysiące piętnastego roku założono jakiekolwiek oszczędności? Nie. I teraz w dwa tysiące szesnastym roku okaże się, że dalej jest ta sama sytuacja. Czy był, z tego co dotarły do mnie informacje, był tutaj najmłodszy prezydent w Polsce miast, który, potem czytam w prasie, podjął konkretne działania. Miał zadłużone miasto. Zweryfikował i wieloosobowe zarządy spółek. Zweryfikował płace w zarządach spółek. Zweryfikował płace rad nadzorczych. Ja w konkretny sposób mogę powiedzieć, że ten człowiek podjął działania, które zmierzają do tego, żeby zaoszczędzić pieniądze, których nie ma w budżecie miasta. Czy jakiekolwiek działania w tej materii podjęte zostały w tym mieście? Nie mam żadnych na ten temat informacji, że jakiekolwiek działania w tej materii zostały podjęte. A w związku z tym nie mówmy znowu o tym, że będzie dobrze, bo sprzedamy wymienione tutaj nieruchomości. Szanowni mieszkańcy, jak mam oszczędzać? Bierzmy przykład. Najmłodszy prezydent w kraju, prezydent Starachowic. Rozpoczął bardzo skutecznie. Ograniczył wieloosobowe zarządy spółek, Ograniczył pobory e, zarządom spółek, ograniczył pobory rad nadzorczych. Ktoś powie, chwileczkę, ale spółki to nie jest budżet miasta. Jest budżet miasta. Bo z nadwyżek spółki miejskie wprowadzają dywidendę do Urzędu Miasta, wspierając budżet Urzędu Miasta. Konkretne rozwiązanie. Możemy rozpocząć od siebie? Powinniśmy rozpocząć od siebie. W kampanii mówiłem. Dlaczego mamy dwóch wiceprezydentów? Ja uważam, że w tej sytuacji wystarczyłby jeden. Są konkretne pieniądze? Są. Można tym zasilić budżet miasta? Można. Konkretne rozwiązania.